Robert Lewandowski zdobył bramkę w meczu pomiędzy F C Barceloną a Rayo Vallecano, który odbył się w ramach dwudziestej czwartej kolejki La Liga. Polski napastnik strzelił jedynego gola tego spotkania z rzutu karnego, który został przyznany po analizie V A R w dwudziestej ósmej minucie meczu. Mecz zakończył się wynikiem jeden do zera na korzyść Barcelony, co pozwoliło drużynie wrócić na pozycję lidera w tabeli hiszpańskiej ekstraklasy. Lewandowski, który w tym sezonie regularnie zdobywa bramki, osiągnął tym samym swoje dwudzieste trafienie w La Liga. Wojciech Szczęsny zaliczył znakomite spotkanie w barwach F C Barcelony przeciwko Rayo Vallecano. Polski bramkarz był kluczową postacią dla swojej drużyny, ratując ją w kilku kluczowych sytuacjach i ostatecznie doprowadzając do zachowania czystego konta. Po meczu hiszpańskie media nie szczędziły Szczęsnemu słów uznania. Hansi Flick, trener Barcelony, również docenił postawę Szczęsnego, chwaląc go za udany występ. Niemiec wskazał, że posiadanie takiego bramkarza jest ogromnym atutem zespołu i może przyczynić się do kolejnych sukcesów Katalończyków.